Podejście do poszkodowanego, jak zabezpieczyć miejsce takiego wypadku, jeśli mamy poszkodowanego, co zrobić, jeśli poszkodowany jest oddychający, a nieprzytomny, co zrobić, gdy poszkodowany nie oddycha, jak wtedy mu pomóc. Takie po prostu najważniejsze rzeczy, które mogą uratować życie czy zdrowie ludzkie.
Krok po kroku mogłyśmy dowiedzieć się, jak postępować w takich sytuacjach, gdy ktoś będzie nieprzytomny.
Panowie przyjechali, pokazali nam najważniejsze rzeczy z pierwszej pomocy. Myślę, że wiadomo, każdy mniej więcej wie, jak to robić, ale jak przychodzi do tego najważniejszego momentu, to brakuje tych szczegółów, a poprzez taką akcję dowiedzieliśmy się już, jak prawidłowo przeprowadzać pierwszą pomoc.
Zaczęliśmy więcej takich szkoleń robić, no i dużo osób pozapominało, osób, dużo osób nie wie, jak, jak, jak ratować. No tutaj muszę powiedzieć, że dosyć fajnie, bo uzupełniliśmy wiedzę, ale nie jest tak, że przyszliśmy i, i nie było żadnego odzewu.